Dobra, teraz któryś z was oznacza. Andrzej, teraz twoja kolej.
Ja się nie znam.
No to dlatego oznaczysz i pewno oznaczysz bardzo dobrze. Ale ja na przykład nie rozumiem, jak Amelka gra z Koperkiem i tak dalej, to oni lądują na samym środku, biją się tam z innymi, pokonują ich, kurde, i wygrywają jakieś tam koronki.
O, tak grają zawodowcy, a nie amatorzy.
Dawaj, Mariusz, syna daj, żeby grał w turniejach na telefonie.
Nie, bo jak wygra kasa, to mu ojciec ukradnie.
<laughs> Zarekwirowałbyś?
No.
Jak pieniądze z komunii?
I poczekaj, jak skończy 18, wtedy niech zacznie grać na turnieju.
No i gdzie lecimy? Na zimę? Na turniejach mówisz?
Halo. Turnieje dla amatorów. My się nadajemy na turnieje, ale dla amatorów.
Aha. Albo na zawody wyciągania chuja z wody. Nie no, Andrzej, my żeśmy raz grali na zawodach. Nie było najgorzej.
No, nie, no, nie, no. Odpadliśmy jako pierwsi praktycznie, ale nie było źle. <laughs>
No właśnie, nie jako pierwsi żeśmy padli, tylko prawie jako pierwsi. Więc jakiś sukces jest. Mały, ale jest.
Nie. Mówisz pomału, ale do przodu.
Tak, małymi kroczkami zdobywa się świat. Wiadomo, że od razu byśmy, kurde, już nie wygrali.
Ty mnie to wkurza tutaj, że nie wiem, gdzie są te skrzynki. Raz na górze pokazuje, raz na dole.
Komar, skąd żeś się tu wziął? Komar, spadaj.
O! A to za co? Kto kogo zabił? Który z was, przyznać się, kogoś zabił?
Dałem wam na Dzień Dziecka. No komar, idź już ode mnie.
O! Mi się w tej grze podoba, że są te zniszczenia, nie tak jak kurde w tym, w Call of Duty. Jak, Mariusz, jest coś tam ciekawego?
O kurde. No i nie znajdę tej skrzynki za cholerę.
Kurde, ja do was mówię, a mikrofon wyłączony.
<laughs> I co się ciekawego dowiedziałeś?
Ja z takim nubkiem jak Andrzejek to nie wygramy nigdy.
No nie gadaj. Dobrze gra Andrzej.
Ale leci 5 km do przodu. Otworzysz tę skrzynkę? Znalazłeś ją?
A teraz Andrzeja nie słyszę.
Jest.
Ja się ciebie pytam, czy znalazłeś skrzynkę.
Tak. Nie! Kurde, spadłem. No nie wierzę. O, czekaj, może tutaj od postaci będę mógł coś kupić. No tu są te postacie. O, wymagane A. Weźcie zabijcie kogokolwiek.
Tu masz jeszcze jedną skrzynkę. Tych lepszych.
Gdzie?
Tu gdzie zaznaczyłem. No za plecami twoimi. Na niebiesko.
Na dole?
No. Pod moim dziobem, o.
O. Rozczarowanie.
Tu masz następną skrzynkę.
Andrzej się z kimś strzela.
Z nikim się nie strzela.
Oj, to mi się podoba, to jest pro player. Patrz, żeby 60, nie, 20 brakuje do ranki, kurde. A.
A bo wy w górze byliście. A.
A i kapsuły spadły u góry. Fajnie. Kurde, demerów już nie ma ciulowo. Bije się z kimś?
Nie, <laughs> niechcący strzeliłem.
Jak to jest, dziadki już tak mają.
Coś leci samolotem. Do ciebie chyba gdzieś, nie? Za nami, tu. Dostał ode mnie 20. Bije po lewej stronie góry. Drugie 20, drugie 20. Leczy się to. Ja nie mam nic celownika. Uciekł?
Tu leci na tą drugą stronę.
Aha, widzę go. Biegnę. 30. Na dole jest spot. Aha, drugi jest na górze. Rozdzielili się.
Ktoś chyba dobrze zrobił.
Nie, bo oni już uciekli na lewo. Gdzieś tam tu byli.
A Andrzej gdzie? A, z tej maniury.
O, się wbije do tego już gówno. O, już zabili. Chyba to było trzech.
Nie, jeszcze nie zabili.
Zabili. Proszę. Kurde, nie mam nic, żeby tak strzelać do mnie.
Strzelamy? Jednego powaliłem.
On gdzieś wyskoczył w naszą stronę, nie? Aha, zabiłeś mi go. Tu samo na bunkrze uważajcie.
Tu macie karabin złoty.
Ale tu uważajcie, żeby was z góry nie ściągnie. Snajper. Nie ma snajpy nigdzie. Nie, oni już poszli na lewo. Oni już poszli gdzieś tam, w tamtą stronę.
Tak, tak, ale trzeba iść w tamtą mańkę. Dawaj na tym gejzerze trzeba stanąć. I trzeba tam lecieć. Kurde, tam są typy akurat. Chciałem powiedzieć tu do samochodu, ale też typy. Tu też typy. Kurde, wszędzie typy.
Leci na spadochronie, tu lecą na dół. Drugi z tyłu. Leży.
Jeszcze jeden gdzieś jest.
Dwóch powaliliśmy ładnie.
No, oddaj. Jeszcze raz trzeci.
Żyje.
100. Kurde.
Na spadochronie leci.
Nowy.
Na spadochronie leci, uważajcie.
Tu jest. Dostał. 26.
I samolotem lecę.
Snajpę tu macie jakiegoś tam.
Z tyłu plecy jeszcze. Zaraz za nami tu. Tu jest, biegnie. Dobra, już go nie ma, leży. I drugi z tyłu za nim. Dwóch. Podnoszą go. Za skałą tu. Tam cała trójka. Podnoszą tego jednego. Za ile bije strefa?
Jeden został. Teraz mnie będą gonić.
Ja tu jestem z tobą, trzeba ich. Idę. I drugi z góry.
Leży.
Ko skały. Kurde.
Jeszcze trzeci idzie.
Żyjesz, Mariusz?
Są kurde gadają. Tak. Tak super siorby.
Tu jest jeszcze trzeci był chyba na dupie. Na dole, za górką.
Jest! Bije do mnie.
No strzel.
Krzyk za nami.
No. No tu gdzieś jest za górką.
Jest tu ko mnie.
A mnie nowy team jeszcze.
Zbierał lód tamten.
Uważajcie, bo nowy team strzela zbyt.
Tu są na tym wzgórzu całym.
Właśnie bierę AWP.
Typy.
Bierę AWP po tych ciulach.
Strefa część. Czy też krzyk do auta?
No. Na tych idziemy?
No, przejdziemy dalej gdzieś. Siadaj.
Kurde, wysiadaj.
Aha. Jeden dostał za 150 ode mnie.
Ci z góry idą na was. Chyba. Nie wiem, gdzie wy jesteście.
Jeden leży, jednego powaliłem.
Drugi dostał za 100. No i tam obaj są już na dobicie, nie?
No.
Jeden leży w sumie, jeden już nie.
Ale jeden lecą tutaj, uważaj.
Nie.
Ha, zabiłem gościa z koronką, ale drugi do mnie wali jego kolega. Tu jest za drzewem. Autem jedzie. Koło tych bunkrów jest. Na Andrzeja jedzie chyba, nie?
No ale pojechali do strefy.
Jest tu w krzakach.
Za tobą gdzieś z tyłu.
Widzę.
A leży. Koronka, wiesz.
Uważajcie, bo strefa idzie.
Tak jest.
Stópki. W budynku.
Uciekł.
<clears throat> Mamy, niech się biją. Niech się biją.
To auto trzeba rozwalić.
Wyskoczył.
No. O, dostali wszyscy trzej. Jeden powalony, nie?
Na górze jest. Leży. Dobra, tego na górze olejcie.
Jeszcze jeden na górze został, nie?
Jest pod mostem jeden. Dwóch.
Leży.
Dobra, zabiję.
Tu jest jeden.
Uważaj. To on ostatni. Nie, jeszcze są typy, to uważajcie. Ej. Jeszcze gdzieś cały skład jest skitrany.
Są pod mostem. Cała trójka. Pod mostem lecą ci niebieski.
Grzesiek za tobą, uważaj.
Przyszedł do mnie. Uważaj, Andrzej. Bigo, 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 tobie go, Andrzej.
Jest, udało się.
Jest, zabiłem go.
To co, reszta jest...
Pięknie.
Aha, bo to cztery, to jeden został, bo to cztery osoby.
Jesteśmy zajebistą ekipą.
I prosto, jeszcze Andrzej.
Koronki mamy eleganckie.